W Miejskiej Galerii Sztuki MM w Chorzowie zorganizowano wystawę malarstwa oraz grafiki Zygmunta Lisa.
Dorobek jest zarówno rysunkowy, jak i malarski. Bardzo bogaty. To, co tu pokazujemy, to jest tylko część jego dorobku, dlatego że po prostu fizycznie nie jesteśmy w stanie pokazać tego, co po nim zostało.
Twórczość artysty związana była z jego fascynacją historią. Niejednokrotnie w swoje prace wplatał losy ludzkie, ukazując przy tym postacie powszechnie znane.
W niektórych obrazach pojawia się bardzo dyskretnie wizerunek Matki Boskiej, jak również bardzo często w tych obrazach, które mają charakter bardziej drapieżny, pojawia się godło państwowe. Także był to taki twórca wyraźnie zdeklarowany, jeżeli chodzi o charakter jego przekazu. Poza tym, co jest znamienne, że w tych przekazach był zawsze sobą, mimo tych trudnych czasów, gdzie niełatwo było o pewnych rzeczach mówić, ale też mimo tej drapieżności on nigdy nikomu, nie powiem, że nie ubliżał, ale po prostu nie zrażał nikogo tymi swoimi. Był bardzo taktowny.
Zygmunt Lis był absolwentem Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. W 1973 roku podjął pracę naukowo-dydaktyczną w filii Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie, w trakcie której zajmował się rekonstrukcją obiektów zabytkowych, m.in. zamków jurajskich.
Prowadził to w sposób paranaukowy, gdzie badał dokumentacje, jakie pozostały po zamkach, prowadził badania w terenie, szukał legend, starych rycin i na tej podstawie rekonstruował jakby dawniej istniejące, a zniszczone przez potop szwedzki zamki na Jurze Częstochowskiej.
W uznaniu wybitnych osiągnięć i dokonań naukowo-dydaktycznych i artystycznych uhonorowany został m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Złotą Odznaką za zasługi dla Uniwersytetu Śląskiego oraz Złotą Odznaką Związku Polskich Artystów Plastyków. Zmarł w lutym 2014 roku. Twórczość artysty można podziwiać w Galerii MM do 23 lutego.
To jest młotek, który Zygmunt wykuł dla mnie u jakiegoś kowala podkrakowskiego. Młotek murarski przekuty w młotek geologiczny, archeologiczny, oprawiony.